Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj rozpakujemy sobie paczkę od Pasikonika. Tak więc zaczniemy sobie ten y, dzień w stajni. Vlog jak vlog, taki luźniutki. Sprawdźmy, y, co tym razem w tym miesiącu sobie zamówiłam z Pasikonika. Pamiętajcie oczywiście o moim kodzie WEWI, który daje Wam minus dziesięć procent zniżki na calutki asortyment w Pasikoniku. Także warto, polecam. I zacznijmy od tej wielkiej rzeczy. O, tutaj. Wygląda ona jak derka. Czekajcie, ja się oddalę trochę, bo tutaj za bardzo słońce mnie yy, prześwietla. Wygląda jak derka, ale nią nie jest. Ma taki sam materiał, a jest to z Wolfhausena oczywiście. Pokrowiec na siodło, wodoodporny, tak. Brakowało mi takiego pokrowca na siodło Hakamady, bo zresztą wiecie, e, ma koniakowe te siodło i te siodło po prostu nie może się zmoczyć, bo jak się zmoczy, to będzie całkowicie już bardzo, bardzo ciemne, a tego nie chcę, bo bardzo mi się podoba ten kolor. E, I spójrzcie, jak wygląda ten pokrowiec razem ze mną. No, materiał jest dość gruby i faktycznie on tutaj z wierzchu jest wodoodporny, nawet jest kieszonka chyba na, na coś do przechowywania z tej strony i z tej strony, to bardziej na popręg raczej. E, od spodu mamy polar, więc to jest też fajne, że nawet jak zarzucę w terenie siodło, będzie deszcz padał czy co, zarzucę um, ten pokrowiec i jak ktoś będzie jechał w tym siodle, czy ja nawet, to, um, to spoko, tutaj od spodu ten polar będzie chronił tą skórę tego siodła. No i faktycznie jest taki porządny, gruby ten pokrowiec, jeszcze go tak pokażę. O! Nie był jakiś drogi, bo kosztował on y, chyba stówkę? sto złotych chyba, coś mi się tak kojarzy. Dalej mamy, czekajcie, co to jest? Kominiarka, dobra. Kominiarka z wyprzedaży firmy Horse i ona się prezentuje następująco. Taka o, pod kask, że tutaj możecie sobie ją użyć jako właśnie taką, czekajcie, ja założę normalnie, żeby to przetestować. <laughs> Bo brakowało mi takiej kominiarki właśnie. A, tu jest dzyndzel, dobra, uwaga, sprawdźmy. Materiał jest dość cienki, ale chodzi o to, żeby chronić przed zimnem, o, głowę. No i picobello, kurde. I tutaj cyk, zakładacie sobie kask. Na to, no kasku nie mam, żeby was za-, zareprezentować. No dobra, no będziemy testować w zimę. E, fajnie, fajna taka kominiarka przyda się. Oczywiście. Ha! O, teraz dobre. Uwaga, kochani, uwaga, mam dla was niespodziankę. Tadadam!
Halter. Halter firmy Start, proszę bardzo, z limonkowym takim tutaj nachrapnikiem. Czarny, pięknie się prezentuje. Rozmiar kop. Zobaczymy, czy będzie na Wilbusia pasować. Powinien tak, powinien pasować. Jak nie, to ja sobie to trochę wydłużę. No dobra, no pięknie wygląda. Stwierdziłam, że Wilbur jako tako nie ma swojego haltera takiego ładnego. Zawsze pożyczam od, ym, od Hakamady te haltery, więc y, sprawiałam mu taki uniwersalny, że tutaj niby zielony jego kolor i czarny, to będzie do niego na pewno pasowało, taki trochę taki męski, wiecie o co chodzi, nie? Mam tutaj dwie rzeczy ostatnie, które zamówiłam. Ym, i jest to, co to jest? Preparat, można tak to nazwać. Jest to preparat do prania derek. Prania derek wodoodpornych. Także jeżeli chcie, byście chcieli wyprać taką sobie derkę po prostu końską, to fajnie jest mieć do tego specjalny środek. Ten akurat jest od Bukasa, spray mini od Kabi, od Overhorse, w sumie naj, najlepszy, jeśli chodzi o gnijące strzałki. I wzięłam go w wersji mini. Kabi Spray, jeszcze jest też Kabi Glue, który też używałam, mega polecam. Wzięłam wersję mini, bo stwierdziłam, że teraz akurat zabezpieczę im te strzałki przed gniciem, bo taka pogoda trochę błotnista zaczyna się robić i wystarczy na pewno taki mały, taka mała buteleczka na kilka psiknięć. Przetestuję ten preparat razem z Wami, więc zobaczycie efekt przed, jak wyglądają derki i efekt po praniu już i wodoodporność tych derek, czy faktycznie zostały zaimpregnowane, czy nie. Więc kochani, tak się prezentują derki brudne, jak widać. Brudne, tu derka Wilburka, tu derka Hakamady. Derka Hakamady dwa lata przeżyła nie jedną zimę i ani razu jej jeszcze nie prałam, więc zobaczymy, czy przywróci wodoodporność tej derki, bo ona już no naprawdę bardzo, bardzo styrana jest. No, a Wilbera derkę nie, niedawno kupiłam, no ale też ją pobrudził, więc ją sobie oczywiście też wymyjemy. Dobra, mam już ten preparat. Wsadziłam derkę najpierw Hakamady. I tutaj z drugiej strony mamy instrukcję prania. Nie ma w języku polskim, ale sobie przetłumaczyłam, że y, mamy prać w trzydziestu stopniach y, i pięćdziesiąt mililitrów na cztery i pół kilograma y, no, suchej derki, czyli pięćdziesiąt mililitrów mamy wlać tutaj na główne pranie i ustawić na, poczekajcie, na delikatny, na delikatne trzydzieści stopni. Tak bym ustawiła, ewentualnie odzież sportowa.
Ale trzeba pamiętać właśnie o tych trzydziestu stopniach i tylko i wyłącznie ten preparat dajemy, nie żadne zmiękczające środki, bo tu po prostu straci właściwości wodoodporne. Dobra, ja sobie wzięłam taką zakrętkę, tutaj jest pięćdziesiąt mililitrów połówka i wlewamy sobie, no tutaj do prania głównego oczywiście. I jak najmniejsze wirowanie, żeby było sześćset ewentualnie. No dokładnie, żeby nie poniszczyć nic tam. trzydzieści stopni, czterdzieści sześć minut pokazuje. Derka Wilburka normalnie cała ładnie wyprana. Tu hakamady. No i teraz trzeba suszyć. Wipek! Haki! Syśku! Dzień dobry! Dzień dobry, słoneczko. O, jak biegnie do mamusi, no dzień dobry. Dzień dobry. Mua. Buziaczki, stęskniłaś się? O, jak się koń stęsknił. Ojejku. No super. Mama szminkę, tak? I koń... No. No, szmineczkę, tak? No super, koń przygalopował. A Wilburek? O, Wilburek, oczywiście Wilburek. No zobacz, co mam. Kantar swój i mam nowy halter dla Wilbusia. O, Wilburek też już się cieszy. Dobrze, Wilburku, zaś założymy, zobaczymy, czy pasuje, no. Pójdziemy na górę do nas. Tak. Dobra, pokaż się, brudasie. No pasuje ci ten halterek, tylko jeszcze będę musiała tutaj trochę zwiększyć. O. I tutaj, żeby miał bardziej luźno, bo to za mało jest, ale tak to. No, Wilburek. Super wyglądasz. I rokeza jeszcze trzeba ci podciąć. Wilburku, mógłbyś zostawić ten uwiąz hakamady? Proszę cię, Wilburek. I to jest właśnie hucu. To jest właśnie hucu. Koniki już na ranczu. Tu hakamada ma. Oczywiście hakamada co chwilę kopie w wiadro i wywala, więc stwierdziłam, że dam jej po prostu tak luzem. I widocznie jest bardzo zadowolona z tego powodu. A Wilburek sobie je w wiadrze. Dobra, wyczyścimy sobie hakamadę, bo dzisiaj sobie na haki pojedziemy w teren jesienny. Przed y, rajdem, przed rajdem na Hubertusa, kochani, mogę wam zdradzić, że będę jechać do e, Simonki. Do stajni Trzy Wiatry na swoich kuniach na Hubertusa. Także, kochani, naprawdę wyczekujcie filmu oczywiście. Hubertus będzie w niedzielę. Mam nadzieję, że no, że będzie super. Może wezmę udział z Wilberem, ale to zobaczymy. Taki nie chcę brać udziału, dlatego że Ona kopie inne konie i ja, wiecie, ja w sumie nie brałam udziału nigdy w Hubertusie, jedynie co to patrzyłam, jak to wygląda z boku zawsze. No i mam pewne wątpliwości co do niej, no właśnie w stosunku do innych obcych koni, a Wilbur, Wilbur ma normalne nastawienie, nie, nie kopie, nie gryzie, także na nim się nie boję. Zresztą będzie to na łące, gdzie wiadomo, my w górach mieszkamy i ta łąka jest taka, że jest pod górę i z góry, pod górę, z góry. E, więc powodzenia, nie? No już, już widzę ten galop z górki, nie? Starałam się nigdy nie galopować z górki, no ale wiecie, może, może jednak się przekonam na Wilburze. Czego pewnie nie będę robić u siebie, nie? Ale tak chciałabym trochę tą barierę tylko przełamać, nie? Kiedyś galopowałam, kiedyś, kiedyś z górki z takim instruktorem. E, I to był hardcore. To był pierwszy i ostatni raz. E, także wiecie, o co chodzi, nie? Tyle teraz w Hakamadzie strzałki tym e, sprayem Heavy. Heavy spray. Pokaż. No nie wyglądają tragicznie, spójrzcie. Ale warto zabezpieczyć. O kurde, ale niebieskie mega. I tu wrówki, wrowki. Dobra. Tu stoi na kamieniu. Nie może zabraknąć testu wodoodporności oto tego pokrowca. Tak się prezentuje w świetle dziennym. Tu polar spod spodu. I uwaga, sprawdźmy to, bo jestem naprawdę, naprawdę ciekawa. Dobra, patrzcie to. No nie, no hit. Spływa jak po maśle. Uwaga. Nie no. dziesięć na dziesięć. Pokrowiec zdaje egzamin. Także idealny wybór. Jeżeli jeździcie w tereny i pada deszcz, to wcale nie musicie rzekomo rezygnować z terenu. Też taki pokrowiec, cyki. Siodełko zabezpieczone, kurde. Szczególnie jak macie brązowe, takie jak ja. Nie chcecie, żeby ściemniało. I Burek, mógłbyś tak nie nad uwiązem. Dzisiaj jesteśmy team Pasi Konik. Także czapraczek Pasi Konika wleciał ze skadrona, taki granatowy. Hakamada, jak się prezentuje. Haki w ciemniejszym kolorze, hot or not. Dajcie znać w komentarzu, czy wolicie ją bardziej w jaskrawych, czy w takich ciemniejszych. Haki już gotowa. Spójrzcie, założyłam jej ogłowie. Rzadko je zakładam, bo raczej to wiecie, jak jeździmy tak na luźno. Ale stwierdziłam, że kurde, dobra, będzie ładnie wyglądać, to jej założę. Także tak się prezentuje. Czapraczek, siodełko, ogłowie. Pięknie, koniu, super. Cudownie wyglądasz, dobra. No to idziemy w terenik. Haki! Jenek, w końcu koń, który chce galopować, nie?
Dobry. Dobrze. Dobra, daj Burek. Burek, i tak nas nie dogonisz. Woohoo! Nie no, kocham to. Kurna. Na Hakamadzie to inna bajka w ogóle. Ja pie... O kurde! Prrrt. O kurde. Dobry koń. Ja pierdyka, już myślałam, że skakać. No nie wierzę, Natasza trasa na galop została. Prrrt. Ej, i oni specjalnie to zrobili. Proszę, koniu. A gdzie Burek? A Burek do stępa przeszedł. Musimy jakoś to przejść, Nusiu. Nie, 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 bo ty tu skoczysz, to już jest za wysoko. O, albo zróbmy tak jak Burek, tylko poczekaj. Poczekaj, to nie jest głupie, Haki. Tylko tak jakby troszkę... I Burku, ale ty miałeś... Mój Burek, ale wiesz co? Ty miałeś tu znaleźć drogę, a nie tak. Żeś za wcześnie wyszedł tu do nas. Ja pierdykam, znam skrót. Fa- będzie fajnie, mówili, jedź w teren. Tam jeszcze jedno, no nie wierzę. Nasza trasa na galop została właśnie... Ja mam nadzieję, że oni to wezmą. Że tego nie będzie tutaj. Buty ma, buty ma. Może jakby tego drzewa tu nie było wcześniej i byłoby samo to drzewo takie, to bym skoczyła. Ale widzicie, o, teraz jak się zbliżamy, to wam pokażę, żeby nie było, że ja cykor jakiś jestem. O, Wilburek, zobaczcie. Widzicie? No nie, no nie ma szans. Tutaj ona by zrobiła jakiś taki hop i hop. Nie no. Wilburku. Patrzcie. Ale Hakamada idzie za nim w ogień, nie? My idziemy w lewo, Wilbusiu, dobrze? W lewo, Hakamada. Ja wiem, że ty jesteś w szoku. Prut, prut, super. Co to było? Ty, widzieliście tego hucła? On ma talent do skoków. Jak nic, proszę. Widzisz, chciałam Burkowi dać. Prrt, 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 prrt. Proszę, Burek. Burek, czy ty jesteś Burek? No, masz. I już. Wilbuś. Masz, masz, bo ja zaraz spadnę. Boże! No nie wierzę w tego konia. Haki, ale ty jesteś naprawdę chamska. Ale jesteś chamska. Ej, teraz zauważyłam, że ja źle strzemię miałam od samego początku. Świetnie. Już wiem, dlaczego mnie noga boli. Ja sobie przekręciłam strzemię. Ja nie mogę. Patrzcie, patrzcie na niego, nie? Patrzcie, on jaki dumny, ogon do góry. Super.
Co tam, Haki, widzisz? Tam ludzie są? A, Burek znalazł żarcie. Dobra. A teraz będzie grani... Aha! Nie bój się, co ty? Przerażona. Tak, to jest korzeń. Ja wiem, że wygląda strasznie, też bym się bała na twoim miejscu, jakbym miała taki wzrok jak wy. Ostatnio się zastanawiałam bardzo głęboko, czy te siodło mi jest potrzebne aż tak, bo to jest typowo crossowe, skokowe. Um, no na dłuższe rajdy ono się nie nadaje, bo jest strasznie po prostu twarde i jedynie co, to zarąbiście się w nim skacze i zarąbiście robi się półsiad w galopie, że nie czuć konia. I to jest, to są te dwa plusy. E, I się zastanawiałam, czy, te, czy, czy to jest mi potrzebne na daną chwilę, co ja robię z hakamadą ogólnie. No nie, bo raczej nie skaczemy. No chodź, Burek, chodź, dawaj. No idzie, idzie. E, raczej nie skaczemy, tylko jeździmy w tereny. E, siodło rajdowe i tak hakamada będzie miała jako osobne, ale chciałabym jej e, jakby kupić wszechstronne, nie? Kupiłam te, bo chciałam poskakać i jest super te siodło, naprawdę, uwielbiam je. Ale no właśnie, jakby tak patrząc, po dłuższym czasie, czy my będziemy, kurde, nie wiem, skakać po metr, metr dwadzieścia, jeździć na zawody i w ogóle w tym siodle? No raczej nie, więc nie wiem, czy jest sens mieć to siodło, czy może sprzedać i kupić też takie w tym kolorze oczywiście, ale, ale wszechstronne, albo takie, wiecie, no trochę ujeżdżeniowo-skokowe, żeby też trzymało tutaj nogę, bo to siodło w ogóle nie trzyma nogi, mimo tego, że super fajnie trzyma i nie trzyma, nie wiem jak wam to wyjaśnić. Jesteście swobodni w skoku i w ogóle też siedzisko jest półpłytkie, czyli ono nie jest głębokie. Super haki. Fajne, jest stabilne. Nie no, naprawdę bardzo, bardzo mi będzie ciężko zdecydować, e, ale zobaczymy, nie? No chodź, Burek, chodź, idziemy. Dobra, Burek wrócił, to można galopować. Dawaj! I prrrt. Prrrt. Dobry. No i git. I prrt. Super, Burek. Wilburku. On ma prostą drogę w dół. Nie! On będzie szedł pod górę. To jest jego ulubiona czynność. Chodzenie tam, gdzie chce, a nie tam, gdzie my idziemy. On to uwielbia. On po prostu, on wtedy tak się czuje, taki wolny. Zobaczcie, patrz, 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 patrz. Patrzcie na agenta, patrzcie. No i Burek. Czy ty mógłbyś trochę pomyśleć? Mhm. Tylko nie połam nóg. Dobrze.
No a właśnie. Ja pierdykam, hucu! To ty się może nadajesz jednak. Super haki. Burek, Wilburku, bardzo ładnie, że się trzymasz już nas. Za zakrętu zniknęliśmy tam w lesie, jak dzidę Hakamada walła. Tak Wilbur z tego zakrętu leciał. I teraz się trzyma nas. No i dobrze. I nie polecimy tutaj do góry, tylko polecimy w prawo, obok drogą. E, widzę, że nie ma żadnych drzew, pozbierali. A szkoda. Dobra, zawracamy. No super koń, bardzo ładnie haki. Idzie hrabia, kłusuje. Jakimś takim tym swoim truchtem. O, Wilburego nie jest głupi. On wie, że tu skręcamy. Dobra, haki, no. Tylko tak jakby troszkę haki. Tu w prawo. Dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj. Cross country. Ej, back! Dobra, spróbuję pełnym siadem. Dawaj. No, pełnym siadem jest ciężko. Ale daję radę. Bez rąk. Prrt. Prrt, prrt. Prrt. Bardzo ładnie. Super. I hamowanie bez rąk. Super. Prrt, prrt. Gdzie jesteśmy, haki? Gdzie jesteśmy? Słonko. Oczywiście co? Oczywiście rozładowała mi się kamera. I nie nagrałam, jak Wilbur do mnie przygalopowywał i nagle pip i koniec nagrywania. Stan Wilbera oceniam na bardzo spocony. Patrzcie, jak zarósł w ogóle już. Już ma sierść zimową. On już może zaczynać zimę, nie? Więc się nie dziwię, że troszkę się spocił, bo ciepło dosyć jest, no z piętnaście stopni na pewno. No, Hakmana to nawet nie. Haki to jedynie tutaj pod siodłem, to wiadomo. Ale tutaj suchutka, kurde, ona ma kondycję, kobie, kobyła. Siodełko jeszcze muszę schować. Ja dawno w tym siodle nie jeździłam, ale naprawdę, no on takie krótkie dystanse jest idealny, ale do rajdów po prostu się nie nadaje. Bardzo ładnie. Nie zdążyłam nagrać, jak się kładzie. Ale nagrodę dostał. Już? Aha, dobra. Czyli to było w ramach sztuczki. No jasne, oczywiście. Uwaga, uwaga, przedstawiam wam nową fryzurę Wilbusia.
Tadam! Stwierdziłam, że to serduszko już ma bardzo długo, to teraz co innego kombinuję. No i wykombinowałam diamencik. Diamencik. Taki najprostszy, o proszę bardzo. Równiutko wszystko, normalnie kurde wprawa jest. Jak mu już są pół roku tak ścinam grzywę, to coraz to lepsze wzory będę wymyślać. Wilbuś, no pięknie się prezentujesz. Wilbek od, odpoczywa. Teraz cały skłaków. Mam nadzieję, że jeszcze się wytarza, żeby się wysuszył, bo już słońce zachodzi. Tutaj księżniczka różowa. I tu księciu. Księciu zmęczony, bo już ledwo idzie po prostu, nie? Ja wodzę muszę trzymać tak, bo po prostu hrabia, o, nie raczy przyspieszyć. Ja sobie jadę, tak praktycznie w ogóle nie kieruję hakamadą, jedynie dosiadem. O, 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 piesiu. Dobra, jest. On zawsze tak znienacka, widzicie? On w ogóle nie, nie szczeka. Tylko on podbiega i czasami moje konie się wzdrygają. Ale pewnie zapytacie, co tak szumi. Otóż pan na paralotni tam lata. Także pozdrawiamy pana, jeśli pan nas widzi z góry. A pan teraz tyłem, no to pan nie widzi. Albo pani. Nie wiem, kto tam jest u góry. Tam zachodzik mamy. Już idziemy na pastwisko. O, koteł. Ten koteł zawsze mi przez drogę przebiega. No, idziemy, idziemy, koniu. Wilber już się doczłapał bliżej do nas. Na szczęście. W ogóle nie będę nic robić i zobaczycie, że ona będzie wiedziała, gdzie skręcić. W sensie odstawiam łydki. Nie, nie trzymam jej i zobaczcie, że ona skręci w prawo. Powinna skręcić zaraz. No dobra, uwaga. Patrzcie. O, odstawiam. Tadam. No, trochę się zawahała, czy za tymi pańmi nie iść. Skręciła. Super.